Dzień dobry, witam Państwa na moim kanale. Rozpoczynamy nowy materiał, 14:00. Drodzy Państwo, oczywiście chciałbym podziękować Państwu za jakże miłe przyjęcie Ani. Czytałem komentarze, bardzo dziękuję. Ania Państwa serdecznie i ciepło pozdrawia. Była oczywiście stremowana, ale chciała zabrać głos w sprawie protestu rolników. Zabrała. Cieszę się, że z tak miłym odzewem jej słowa się spotkały. Czytałem komentarz, że może byśmy wspólnie prowadzili kanał. Przekazałem Ani, powiedziała, że raczej się nie czuje i że te sprawy zostawia mnie. Ale może jeszcze wystąpi, to nie jest wykluczone. Szanowni Państwo, temat dzisiejszego naszego materiału jest dosyć trudny. Ja od kilku dni na platformie X, dawniej Twitter, próbowałem się dopytać pana ministra Tomasza Siemoniaka, ministra koordynatora do spraw służb specjalnych, dlaczego CBA nie zostało oczyszczone z, tu kolokwializm, pisowskich złotych. Pan Siemoniak milczy. Milczał, milczy, milczy nadal, nawet dzisiaj też spytałem się kolejny raz, czy zamierza w tej sprawie milczeć. Wszyscy spodziewaliśmy się, taka też zresztą była zapowiedź premiera Donalda Tuska, że zacznie też przede wszystkim od służb. Oczyszczanie służb z elementów, które służyły pisowskiej mafii. Bezpieka PiSu, zwana, jak to mawiam żartobliwie, Centralnym Biurem Antykorupcyjnym, zajmowała się tylko i wyłącznie, tak na dobrą sprawę, inwigilowaniem ówczesnej opozycji, aktywistów społecznych, działaczy, dziennikarzy niezależnych, nękaniem, atakowaniem, zastraszaniem, co sobie tylko życzycie, cały wachlarz przestępczych działań. A nadto jeszcze, jak Państwo oglądaliście zapewne wczoraj reportaż w TVN24, ginęły miliony złotych z funduszu operacyjnego. W tej sprawie nie wszczęto jeszcze żadnego śledztwa, które powinno zostać upublicznione. Może zacznijmy od tego, że rozmawiałem z jedną z moich dyżurnych wiewiórek. To było jakiś czas temu, gdy właśnie pan minister Siemoniak został nominowany na tę funkcję koordynatora do spraw służb specjalnych i moja wiewiórka powiedziała mi, wielu odetchnie z ulgą. Ja zapytałem się oczywiście, dlaczego. Na to usłyszałem, domyśl się.
Taka, wiecie, żartobliwie, nie chcę, żeby to zostało odebrane jakoś seksistowsko, jest taka damska też retoryka. Nie, bo nie, tak, bo tak, a jak jest foch, to i pytamy się pań, ale kochanie, co się stało? To kobieta odpowiada, domyśl się. Taki żarcik. Tak, są fakty. Tak? No ale nie będziemy mówić tutaj o fochach. Więc nie dopytywałem, bo w tych kręgach zadawanie pytań szczególnych jest niemile widziane. Jeżeli już ktoś przychodzi do mnie, kogo znam od lat, mu ufam i do mnie mówi takie słowa, to już muszę samodzielnie te kropki połączyć. Zacząłem się nad tym zastanawiać, drodzy Państwo. Jednak musimy wrócić do tego, co się wydarzyło tak ponad 2 lata temu, chyba 3. Kiedy u Roberta Mazurka na urodzinach pojawili się politycy opozycji. Ówczesni. Dzisiaj tak, politycy koalicji rządzącej. Sprawa była o tyle ciekawa, że z tych urodzin, przecież pan Robert Mazurek obchodził urodziny co roku, ale on na te konkretne urodziny zaprosił polityków opozycji, którzy na te urodziny w ogóle przyszli, przyjęli zaproszenie. Między innymi pojawił się pan Tomasz Siemoniak, co spotkało się z bardzo poważną reakcją opinii publicznej, po części też i mediów, szczególnie gazeta Fakt, która oczywiście przez zupełny przypadek wiedziała o tym, że Mazurek ma urodziny. Również zupełnie przypadkiem przechodzili obok tego lokalu paparazzi. Lokal też został wybrany zupełnie przypadkowo, tak by można było robić zdjęcia z zewnątrz. Wszystko to było dziełem przypadku i oczywiście za tymi urodzinami nikt poza Mazurkiem nie stał. Zrobiła się afera. Pan Tomasz Siemoniak znany jest z tego, że publicznie nie komentuje wielu spraw, przekazuje tylko wiadomości, stara się zachować, wiecie, taką powściągliwość funkcjonariusza służb, który się tajemniczo uśmiecha, ale proszę Państwa, to nie o to chodzi. Żyjemy w czasach, które wymagają daleko idącej jawności życia politycznego i na to, przez pryzmat tego, co się działo przez ostatnie 8 lat, tym bardziej. No i zrobiła się afera. Pan Siemoniak zamieścił swoje oświadczenie, które chciałem Państwu odczytać. Zrobić jego krótką analizę. Państwo sami już będziecie mogli wyciągnąć wnioski. Ja tylko podkreślę w nim kilka zdań.
Wiele osób pyta za pośrednictwem Facebooka o moją obecność na spotkaniu rodzinowym redaktora Roberta Mazurka w piątek 17 września. Choć nie wypowiadam się w mediach, to z szacunku do pytających tutaj krótko odpowiadam. Żadnego alkoholu na spotkaniu nie piłem, z posłami PiS żadnego kontaktu tam nie miałem. Z jednym z ministrów, posłem z mojego okręgu wyborczego i jego żoną, w większej grupie, co widać na zdjęciu, zamieniłem kilka słów przy wyjściu. Wiedzy, kto będzie, nie miałem. Żałuję, że w piątek po 21 nie zostałem w Sejmie, ale czułem się zobowiązany potwierdzeniem zaproszenia i zamiarem osobistego złożenia życzeń. Nikt z mediów przed wtorkową publikacją mnie nie pytał, gdzie byłem w piątek wieczorem. Ale oczywiście konsekwencje polityczne są twarde i jasne. Ponoszę je, oddawszy się do dyspozycji przewodniczącego Donalda Tuska, do którego ocen i wyczucia politycznego mam absolutne zaufanie przez 30 lat współpracy. A z tymi, którzy niszczą Rzeczpospolitą od 6 lat ich niegodziwościami, zamierzam nadal walczyć z pełną determinacją. W każdej roli, jaką będę pełnić, dziękuję za wszystkie wyrazy wsparcia i z pokorą przyjmuję ostrą krytykę. Przepraszam za wszystkie publiczne skutki mojego działania. Napisał we wrześniu 2021 roku pan Tomasz Siemoniak. No i tu nasuwa się pytanie, że czy, przepraszam, był sens przyjmować w ogóle zaproszenie do Roberta Mazurka? Czy pan Siemoniak nie zdawał sobie sprawy, kim jest Robert Mazurek, kim jest jego brat? Czy politycy ówczesnej opozycji, tu mam na myśli właśnie pana Siemoniaka, żyli w jakiejś mgle? No, w końcu pan Siemoniak jest koordynatorem do służb specjalnych, wcześniej był ministrem obrony narodowej i chyba powinien mieć tę odrobinę wyczucia, wiedzy i kontaktów też, aby zdawać sobie sprawę, kim jest Robert Mazurek, poza tym, że pracownikiem RMF FM, stacji dosyć mocno dzisiaj skompromitowanej, było raptem 2 lata temu, to nie jest kwestia 10 lat. Przecież chyba wówczas mieli świadomość, kim Robert Mazurek mógłby być. Dosyć naiwne. Szczególnie tekst pana ministra Siemoniaka, że miał zamiar mu złożyć życzenie. Dzisiaj też pan minister będzie składać Robertowi Mazurkowi życzenia. Ta impreza oczywiście została zorganizowana w określonym celu.
Żeby oczywiście uczcić urodziny pana Roberta Mazurka. Zaproszenie polityków opozycji, jak ja mówię, to było zupełnym przypadkiem. Co roku przecież pan Mazurek wyprawia party, na które zaprasza, oczywiście teraz będzie zapraszać polityków koalicji rządzącej, na pewno przyjdą. Mówcie mi jeszcze. I w tej atmosferze, szanowni Państwo, sprawa w zasadzie się zakończyła. Przychodzą wybory, zmienia się rząd. Ja przed wyborami apeluję o tym, że jednym z najważniejszych aspektów tej transformacji po rządach mafii PiS jest wyczyszczenie służb specjalnych, a przede wszystkim i nade wszystko likwidacja, wyczyszczenie i natychmiastowe rozliczenie bezpieki PiSu, czyli Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Co się dzieje? Nie dzieje się nic takiego, czemu można byłoby przyklasnąć poza pewnym teatrzykiem i szopką. Więc rozmawiałem dość niedawno temu z moją wiewiórką. Zadałem wiewiórce pytanie, słuchaj, o co tu chodzi, bo ja chyba wiem, o co chodzi, ale chcę to sobie potwierdzić. A moja wiewiórka powiedziała tak. Mówi, czy ty się dziwisz, że jest jak jest, skoro oni mieli wystarczająco dużo czasu, żeby zebrać wystarczająco dużo materiałów, o których nawet niekoniecznie Wąsik z Kamińskim wiedzieli, a przygotowywali je po to, by się uratować. I pojawiła się sytuacja, która w mojej ocenie jest skandalem i oczekuje działania premiera Donalda Tuska. Zakładam, że nie ma świadomości tego, że zebrano kompromaty funki bezpieki PiSu, zebrali kompromaty na polityków koalicji obecnie rządzącej, kompromaty obyczajowe bądź pokrewne, które nie miały posłużyć do zwycięstwa PiSu, bo nie zostały ujawnione. I tak jak wspomniałem, Wąsik z Kamińskim nawet mogli o nich nie wiedzieć, bo gdyby wiedzieli, to by je wykorzystali, ale po to, by ratować swoje stanowiska i trzymać w szachu koalicję. Szantaż? Zastraszenie? Poważna sprawa. Szczegółów nikt nie zna. O, niektórzy je znają. Ale opinia publiczna powinna zacząć zadawać pytania i z tego miejsca zaczynamy ten temat drążyć.
No ale na jakiej podstawie można postawić taką tezę? Otóż, proszę Państwa, podstaw jest wystarczająco wiele. Słynna delegatura wrocławska, która odpowiadała za różne afery, przypominam aferę z Arturem Chodzińskim, z kobietą, którą tam sprowadzał, z wyciekającymi informacjami z tej delegatury. Jeszcze jest delegatura katowicka, która odpowiadała za przygotowywanie najróżniejszych kompromatów, akcji i śledztw przeciwko, no można powiedzieć, zwykłym ludziom, którzy sprzeciwili się władzy. Tam się nic nie zmieniło. Ci sami bezpieczniacy pracują tam dalej. Trudno to nazwać służbą. Dlaczego CBA nie zostało natychmiast zlikwidowane? Przecież można było natychmiast ten twór, bo to w zasadzie zorganizowana grupa przestępcza, natychmiast zlikwidować, zawiesić w działaniu, a kompetencje przenieść do pionu antykorupcyjnego Centralnego Biura Śledczego Policji. I tu, proszę Państwa, jest ciekawostka, nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, pewnie nie, to wam o tym powiem, że ponad 90% spraw antykorupcyjnych było realizowane przez pion antykorupcyjny w strukturach policji, nadzorowane przez dedykowanych do spraw związanych z antykorupcją prokuratorów, którzy mieli w takich sprawach doświadczenie. Ponad 90% takich spraw. To czym zajmowała się przez 8 lat bezpieka PiSu? No właśnie nękaniem, zastraszaniem ludzi. Opowieści o ich profesjonalizmie, inne szopki, gdzieś tam Unia Europejska, jakieś spotkania i tak dalej, w ramach tego, jacy to oni są antykorupcyjni. No, proszę Państwa, nie przypominam sobie, żeby z funduszu operacyjnego pionu antykorupcyjnego policji zniknęło 1 000 000 złotych, albo żeby pracownik administracyjny wyjął 10 czy 15 milionów złotych i w reklamówkach wynosił z którejś z delegatur. Nie słyszeliście Państwo o tym, prawda? Nie przypominam sobie również, żeby ten pion antykorupcyjny odpowiadał za prowokację, zmuszanie ludzi do popełniania przestępstwa po to, aby później ich zatrzymać, połamać im życie. Beata Sawicka, Weronika Marczuk, Sławomir Nowak i inni.
Dlaczego oni jeszcze egzystują? Ba, teraz najlepsze, chyba najważniejsze. Kto zaczyna kierować tą służbą? Czy, i tu stawiam pytanie do pana ministra Siemoniaka. Ministrze, panie drogi, szanowny panie ministrze, i pan mi powie, tak w krótkich żołnierskich słowach, czy to nie jest tak, że skala kompromatów, którą, nie wiem, panom przedstawiono z wyborem, że albo pozwolicie nam odejść na naszych warunkach, albo to wszystko ujawnimy. No a telewizja Republika na to tylko czeka. Myślicie, że to jest dobra droga? Pamiętajcie, że oni cały czas nękają, inwigilują. Redaktor Piński zadał panu pytanie publiczne na platformie Twitter, dlaczego dalej są podejmowane czynności operacyjne wobec i redaktora Pińskiego, i wobec redaktora Szwejgierta. Pan nie odpowiedział. Pan zignorował to pytanie. No, panie ministrze, czy pan nas uważa za durniów? Jeżeli myśli pan, że milczeniem pan cokolwiek zmieni, to jest pan w głębokim błędzie. Przecież my wiemy. My mamy świadomość. My wiemy o wielu sprawach, o niektórych publicznie nie wypada mówić. Ale opinia publiczna ma prawo wiedzieć. CBA ma zostać zlikwidowane. No ale teraz wróćmy do tego, kto dzisiaj kieruje CBA. To jest również bardzo zastanawiające. Przyznam się, że tu nie rozumiem decyzji pana premiera Tuska, chyba że one były tylko formalne. Przedstawiono mu pewien plan, który wynikał z takich, a nie innych okoliczności, o których wspomniałem przed chwilą. No ale skupmy się, kto w tej chwili rządzi CBA. Ale zacznijmy od zastępców pełniącej obowiązki szefowej CBA. Tomasz Strzelczyk. Tu krótka notka biograficzna, posłuchajcie. W latach 2015-2020 był funkcjonariuszem CBA w dwóch jednostkach organizacyjnych, w delegaturze CBA w Warszawie, gdzie sprawował funkcję naczelnika Wydziału Operacyjno-Śledczym oraz w delegaturze CBA w Bydgoszczy. Czyli człowiek, który 2015-2020, w czasie, kiedy były wybory parlamentarne, 2019, kiedy inwigilowano Pegasusem opozycję, a on był naczelnikiem w Wydziale Operacyjno-Śledczym w Warszawie.
Pójdźmy dalej. No to, że jest żonaty, ma dwójkę dzieci, pasjonuje się jiu-jitsu oraz wędkarstwem, no to wiecie, tak? Drugim szefem jest Marcin Stec. W Centralnym Biurze Antykorupcyjnym pełnił służbę nieprzerwanie od 2007 roku. Posiada doświadczenie zawodowe, zarówno w obszarze postępowań kontrolnych oraz działań operacyjno-śledczych. Nie wątpię, że pan Stec posiada taką wiedzę. Pamiętacie Państwo, kiedy PiS przegrał wybory w czasie swojej pierwszej władzy, Donald Tusk popełnił śmiertelny błąd, że wówczas nie zaorał CBA. Uważał, że będą patrzeć jego ludziom na ręce i tak dalej. Skończyło się to fatalnie. Dla niego, dla nas wszystkich. Afera taśmowa, Falenta, usłużni media workerzy, którzy kolportowali te nagrania w przestrzeń publiczną po to, żeby zrujnować reputację Platformy Obywatelskiej, PSL-u, ostatecznie wykończyć ich tak, by PiS dorwał się do władzy. A propos pana Marcina Steca, którego pozostawiono na stanowisku zastępcy szefa CBA, kwiecień 2023 roku, premier Mateusz Morawiecki powołał Marcina Steca na nowego wiceszefa CBA. Stanisław Żaryn, propagandysta bezpieki, wyjątkowo ślizgła postać, napisał na Twitterze tak. Premier Morawiecki powołał nowych zastępców szefa w CBA. Zastępcą szefa CBA został Marcin Stec. Powodzenia w służbie dla Polski. Panie ministrze Siemoniak, zadam tu pytanie jeszcze raz, no bo to, że pan ma nas za durniów, no to może tak jest, nie wiem, ale czy opinię publiczną również pan ma za idiotów, którzy nie połączą samodzielnie tych kropek? No jeżeli tak, to jest pan w głębokim błędzie. Po czym dowiadujemy się też, na razie nieoficjalnie, krótka notka, taki wpis pojawił się, że telefon Lichocki od 3 lat był śledzony Pegasusem. Są nagrania erotyczne, posłanki, zapisy rozmów, kto komu za ile i ustawki głosowań. Wszyscy z Krajowej Rady Mediów byli podsłuchiwani. Czekamy zatem na publikację poufnej rozmowy. Ktoś napisał, jest to taki wpis, ja nie jestem w stanie zweryfikować, czy faktycznie tak było, szczególnie jeżeli chodzi o obyczajówkę, ale pamiętajcie o tym, że ta obyczajówka to jest bardzo łakomy kąsek, którego też się wszyscy boją. No nikt nie chciałby, aby ujawniono na przykład jego sprawy intymne sprawy alkowy. To nie jest kwestia, że ktoś robi coś zdrożnego. No, nawet jeżeli tutaj, nie wiem, odnosimy się do klasyki klasyków, no to nikt nie chciałby być zobaczony w mediach, excusez-moi, z gołą niewymowną, poruszającą się w hardrockowym rytmie. Prawda? Tego nikt jest. No, o kobietach już nie wspominam, jest absolutnie kompromitujące i może zrujnować komuś życie. I tu, proszę Państwa, jesteśmy świadkami takiej sobie sytuacji. Dwóch funków, którzy dzielnie i wiernie służyli pisowskiemu reżimowi, którzy posiadają olbrzymią wiedzę, dalej zostaje na stanowiskach. Gdzie te rozliczenie? Gdzie likwidacja bezpieki PiSu, która popełniała przestępstwa wobec zwykłych obywateli? To nie jest kwestia tylko Kamińskiego i Wąsika. To jest kwestia tych wszystkich funków, którzy z zakrytymi gębami brali udział w demontażu państwa prawa. Brali udział w popełnianiu przestępstw. Dzisiaj są szefami służby antykorupcyjnej? Jakiś żart z nas, Polaków. Kiedy wspomniałem coś a propos policji, pamiętam, że pan minister Kierwiński na Twitterze mnie zganił, że pewne sprawy załatwia się po cichu, że mają swój harmonogram i tak dalej. Panie ministrze, tak, oczywiście, no macie swój harmonogram. Ale od tego czasu minęło parę tygodni i to, co się teraz dzieje, to tak być po prostu nie może. A kto szefuje CBA? Została powołana na to stanowisko pani Agnieszka Kwiatkowska-Gurdak. Medialnie została przedstawiona jako osoba, która będąc młodą funkcjonariuszką w CBA, nie stażem, bo wcześniej pracowała w policji, napisano, że odkryła sprawę inwigilowania państwa Brejzów za pośrednictwem Pegasusa, bo została przydzielona do tej sprawy jako referentka tej sprawy, ale tu dosuwa się pytanie, i co z tego? Co to ma oznaczać? Bo to, że ta pani została przydzielona do operacji Jaszczurka, w której nielegalnie inwigilowano małżeństwo Brejzów, to wtedy pani szefowa nie miała świadomości tego, że to są działania nielegalne?
Czy miała świadomość, ale milczała i dopiero jak wszystko to się skończyło, to zaczęła o tym opowiadać. Tam ginie też płyta, ona to odnotowuje, informuje też swoich przełożonych, że zginęła płyta z tymi nagraniami. No, tam ciągle giną jakieś płyty z nagraniami. Ale od 2019 roku minęło już trochę czasu. Jeżeli ta pani była przydzieloną referentką do tej sprawy i miała świadomość tego, co się dzieje, nie chciała może pracy stracić. Ocencie państwo sami. Kto dzisiaj kieruje tą bezpieką PiS-u, która nie została zlikwidowana? Przemyślcie to państwo. Zadajcie pytania panu Siemoniakowi, dlaczego tak się dzieje. Ja z tego miejsca też zadaję pytanie, co na was mają. No stańcie w prawdzie, albo nie wiem, miejcie panowie na tyle cojones, aby złapać tę bandę, nie powiem za co, i pokazać, że macie siłę. Rządzicie tym krajem z naszego mandatu. My powierzyliśmy wam mandat do rządzenia. I my mamy prawo oczekiwać, tu mówię my, bo opinia publiczna, która będzie się wypowiadać pod tym materiałem, definitywnie podzieli, myślę, tutaj moje zdanie, jest, służycie nam, a nie my wam. Będziemy rozliczać już teraz z tych obietnic wyborczych, zapowiedzi rozliczenia bezpieki tej bandyckiej organizacji, która nękała i zastraszała ludzi, w tym również mnie. Ja się tego domagam. Również domagam się tego, by zostawiono Jana Pińskiego i Tomasza Szwejgierta w spokoju. Panie ministrze Siemoniak. To nie jest ostatni materiał w tej sprawie. Drodzy Państwo, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do wspierania kanału. Z Państwem się widzę jutro o godzinie 14. A jeżeli wydarzy się coś istotnego, to oczywiście zawsze rzućcie okiem, czasem o 20 nie pojawi się jakiś nowy materiał. Do widzenia, do zobaczenia.